Co powiedziałbym młodszemu sobie, jeśli chciałbym osiągnąć jakiś sukces w Lidze Legend? Zapraszam do materiału. To będzie format taki pogadankowy. Mam kilka przemyśleń, tak naprawdę jakiego tipa, jakie rady bym dał sobie młodszemu sobie, jakbym miał taką możliwość, a tak naprawdę część z Was pewnie jest taką młodszą wersją mnie, która chce wbić dywizję, chce być lepszym graczem, chce się, nie wiem, pochwalić przed znajomymi. I inicjatywa tego filmu wyszła w sumie od jednego z Was, ponieważ w komentarzu zapytaliście mnie, jedna osoba mnie zapytała, co bym powiedział młodszemu sobie, tam powiedziałem tak w skrócie i tutaj chciałbym troszeczkę rozwinąć ten temat i zacznę od takich dużych podstaw, a potem sobie pewnie będziemy przechodzić do jakichś mniejszych rzeczy, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, bo to polecimy na spontanie, ale uważam, że tutaj będę miał wiele, wiele do powiedzenia. Przede wszystkim wydaje mi się, że cały czas takim fundamentem jest to, żeby trzymać się jednej linii, ponieważ niesamowicie widać to po wielu graczach, którzy siedzą cały czas na jednej linii. Nawet widzę to po swojej friend liście. Ludzie, którzy zmieniają linię, grają raz mida, raz AD carry, raz dżunglę, raz topa, a ludzi, którzy nieustannie przykładowo cisną AD carry, mimo tego, że może przez jakiś dłuższy okres czasu, przez nawet, nie wiem, 2-3 lata siedzą w jakiejś niższej dywizji, czy to jakieś platyna, czy już może jakiś wyższy emerald, to w pewnym momencie widać po nich już naprawdę większe umiejętności, które po prostu pozwolą im dostosować się do poziomu całej gry, a z czasem wyjść poza ten poziom i po prostu kierować te gry, ponieważ obecnie nie jest naprawdę łatwo wykierować grę samemu, wręcz można powiedzieć, że to jest strasznie trudne, trzeba być naprawdę bardzo, bardzo dobrym i odstawać poziomem oczywiście na plus. I bardzo często tacy ludzie, którzy tryhardują właśnie jakąś linię jedną i siedzą w jednej dywizji, to jest po prostu kwestia tego, że ciężko po prostu im, nie wiem, wyjść przed szereg i wykierować taką grę, ale to jest całkowicie normalne, ponieważ no, na ten moment ta gra jest bardzo, bardzo zespołowa. Ale uwierzcie mi, bądźcie cierpliwi i grajcie na jednej linii. Wybierzcie sobie kilka czempionów. Oczywiście czempiony z upływem kilku miesięcy, a nawet tam może na perspektywie lat, no się zmieniają, ponieważ nie każdy czempion jest, że tak powiem, dobry przez dłuższy okres czasu, dlatego postacie się zmieniają, jak najbardziej są nowe, jedne dostają buffy, drugie dostają nerfy, ale trzymajcie się jednej linii. Jeśli nie jesteście przekonani co do swojej linii, to jeszcze dajcie sobie troszeczkę czasu, żeby odnaleźć sobie tą jedną wymarzoną linię, gdzie się po prostu czujecie jak ryba w wodzie, gdy macie satysfakcję używając, nie wiem, swoich umiejętności, bo trzeba poczuć coś takiego z tą linią. Ja wam powiem, że ostatnio mam taki fun właśnie grając na midzie, poznaję trochę Ligę Legend na nowo, gram Hweijem.
Tak się na niego chyba mówi i naprawdę daje mi to dużo, dużo frajdy, więc skupcie się na jednej linii, wybierzcie sobie kilka postaci i nie poddawajcie się w tym, co będziecie robić. Następnie warto jest wypracować swój styl, ponieważ jak wiecie, w lidze można grać agresywnie, można grać pasywnie i te dwie kategorie jeszcze rozkładają się na dużo innych kategorii. Powiem to na swoim przykładzie, że ja jestem graczem, który lubi sobie przez pierwsze 10, 15, może nawet 20 minut siedzieć na linii i się farmić. I w momencie, gdy ktoś schodzi, ja nie lubię go followować, ja wolę spingować 10 razy, dać informację mojej drużynie i zostać na linii i się farmić. I zauważyłem, że taki schemat naprawdę dobrze mi wychodzi, ponieważ outskaluje przeciwnika farmą, biorąc plate'y, zdobywając solo doświadczenie. Wiadomo, są czasami takie sytuacje, gdzie no to automatycznie, naturalnie wychodzi, dobra, muszę tam iść, ponieważ dzieje się coś bardzo, bardzo ważnego, ale w przypadku, gdzie mogę spingować i widzę, że drużyna może sobie na spokojnie cofnąć, wolę zostać na linii i się po prostu farmić. I każdy z nas powinien sobie wypracować taki styl. Dla jednego z Was to będzie gra agresywna, dla innego gra właśnie safe, tak jak ja, a inny to już w ogóle, nie wiem, będzie grał pod jakieś staki i będzie omijał wszystko, tylko się stakował, no ale to też jest jakby pod farmę. Więc znajdźcie swój styl, nie dajcie sobie wmówić, że no co ty robisz, jesteś AFK, nic nie robisz i tak dalej. Grajcie swoją grę i odnajdźcie się w tym. Jeśli przykładowo no faktycznie będziecie dawać dupy przez pierwsze 10-15 minut, ale potem wasza postać będzie, nie wiem, robić totalny rozpierdziel po 20-30 minucie i wam to po prostu będzie wychodzić i będziecie wygrywać, to idźcie w to, prawda? I nie przejmujcie się innymi. I tutaj właśnie tak płynnie chciałbym przejść w ten temat, nie przejmujcie się innymi. Ponieważ w tej grze ludzie będą was denerwować, wy będziecie denerwować innych, mimo tego, że nic im nie zrobiliście i ciężko do tego podejść. Jest to naprawdę psychicznie wykańczająca gra dla wielu, wielu, wielu z nas. Podam niestety też taki dosyć może smutny przykład mojej znajomej, która w jakimś tam tygodniu wbiła sobie D1, po chwili niestety spadła do P1. Wiadomo, tam na pewno psychika też troszeczkę spadła, ale głównie straciła swoją dywizję przez ludzi trolujących. I taka sytuacja naprawdę doprowadza do smutku i ciężko czasami po czymś takim wrócić, a mówię wam to po to, żebyście po prostu byli świadomi tego, że potrzebujecie mega silnej psychiki i nie załamywać się, jak spadniecie z góry na sam dół, ponieważ te umiejętności zawsze z wami zostaną i to, co umiecie, to będziecie mogli potem wykorzystać, żeby potem z powrotem wejść na samą górę. Mój przykład był bardzo podobny. W swoim piku dawno temu, jakiś czas, jak jeszcze było D5, bardzo ciężko z tego było wyjść, ja sobie wszedłem do D1, to był wtedy naprawdę bardzo wysoki poziom i potem moje ego, coś tam z psychiką nie wyszło, nie umiałem docenić tego, że na tym świecie są lepsi gracze ode mnie, psychika padła, spadek do D5 i koniec kariery. Uważam, że to były takie najważniejsze rzeczy, o których warto wiedzieć i przestrzegać. Jeśli chodzi o jakieś umiejętności mechaniczne, to wszystko przyjdzie z czasem, po prostu grajcie, nie denerwujcie się i przede wszystkim Miejcie fun z tej gry, bawcie się nią, z chęcią wchodźcie do gry, a jeśli widzicie, że jesteście poddenerwowani, nie czujecie tego, to po prostu nie grajcie, albo zagrajcie coś for fun, albo zagrajcie na innym koncie, zagrajcie ze znajomymi, rozluźnijcie się, a do solo kolejki, to jest też ważne, to jest też ważne, do solo kolejki trzymajcie świeżość umysłu, taką chęć do gry, chęć do wygrywania i nigdy nie grajcie pod jakimś wpływem tiltu, złości, nerwów, nie wyzywajcie ludzi, po prostu grajcie tak, jak grają to prosi, tak? Wiecie, wyobraźcie sobie, jak oni na scenie grają o najwyższym szczeblu, nawet jak przegrają, wiadomo, jest im smutno, ale nie biją w łeb, <laughs> znaczy nie, nie biją w biurko, nie biją w klawiaturę, po prostu idą po swoje i się nie poddają. I tego wam życzę. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia na getimproved.pl.